Dwudziestu sześciu zawodników wzięło udział w turnieju tenisa stołowego, jaki w sobotę rozegrano w Szczercowie. To była już ósma edycja tych zawodów, w których biorą udział również zawodnicy spoza naszej gminy. Jak zwykle w weekend hala sportowa przy gimnazjum publicznym tętniła życiem przez cały dzień.
Organizujemy szereg różnych zawodów w różnych dyscyplinach, bo oprócz, tak jak pan powiedział, piłki nożnej czy, czy siatkówki, są też zawody w warcaby, są też zawody szachowe. W tym roku po raz pierwszy będziemy organizować zawody w lekkoatletyczne. Mamy też zawody biegowe, także każdy może znaleźć coś dla siebie. No i, i jak najbardziej Szczerców ma tutaj bogatą ofertę tych, tych zawodów sportowych.
W sobotę halę we władanie wzięli tenisiści stołowi. Pojedynki rozgrywano aż na siedmiu stołach, do rywalizacji przystąpili głównie mężczyźni, choć wśród startujących zauważyliśmy też jedną tenisistkę. Szkoda, że mieszkanki naszej gminy oddają tu pola mężczyznom, ale może za rok będzie ich więcej.
W sumie to już od paru lat, jak biorę udział właśnie w tym turnieju, nie ma właśnie dziewczyn, jestem jedyną. Czemu tak jest? Nie wiem, ciężko mi jest powiedzieć. Może nie wszystkim dziewczynom taki sport odpowiada, bo...
A u ciebie skąd pasja do tenisa stołowego?
A dzięki mojemu tacie, bo w sumie tak, tak się to zaczęło już trzecia, czwarta szkoły podstawowej i tak idzie dalej. Sprawia mi to przyjemność, więc jest to jak najbardziej w porządku.
Niestety Sandra nie miała szczęścia w sobotę. Przegrała dwa pierwsze pojedynki i odpadła z zawodów.
Dwa mecze za mną, aczkolwiek przegrane, ale to nie chodzi o to, żeby wygrać, ważne, żeby się dobrze bawić i jest super klimat, także nie, nie jest wygrana najważniejsza.
Sukcesu w ósmej edycji zawodów nie odnotował też najstarszy tenisista stołowy w naszej gminie, Zygmunt Wojciechowski. W turnieju startował już po raz siódmy i jak zapowiedział, nie ostatni. W sobotę rozpoczął od porażki, ale brazylijski system rozgrywek pozwalał po pierwszej przegranej zachować jeszcze szansę gry w turnieju. Niestety pan Zygmunt musiał tym razem uznać wyższość młodszych zawodników.
No dzisiaj się nie zapowiada specjalnie. Jestem trochę przeziębiony i uważam, że nawet nie powinienem dzisiaj startować, ale ambicja sportowa jakoś mnie wzmogła i, i, i musiałem przyjść, bo gdybym nie grał, to bym czuł się jakiś taki jakby niedowartościowany. No, cieszę się, że mimo wszystko gram z tą młodzieżą i staram się im przeciwstawić. No, ambicje nieraz, no, nieraz yy, też te walory techniczne też troszkę posiadam, no i tak nadrabiam to wszystko. Ale cieszę się, jeszcze raz powtarzam, że z tą młodzieżą yy, przychodzi mi rywalizować i czuję się przez to jakby odmłodzony.
Podziwiamy hart ducha pana Zygmunta, który przy stole zaskoczył nas wieloma ciekawymi zagraniami. Wśród uczestników turnieju nie zabrakło też naszych samorządowców. Znakomicie prezentował się kilkukrotny triumfator turnieju Karol Kucharski.
Tak się zdarzyło w tej Radzie Gminy, że jest dość dużo sportowców. Tutaj razem wspólnie wspieramy klub, wspieramy sport, ogólnie rozwój fizyczny. Chciałbym napomnieć, że jestem nauczycielem wychowania fizycznego, w związku z tym kładziemy duży nacisk na to, aby młodzież obecnie w dzisiejszej sytuacji jak najwięcej spędzała wolnego czasu w ruchu i jakby odciągamy ich od sytuacji takiej, że po szkole wracają przed komputer, przed telewizję. Staramy się odciągnąć ich i jak najwięcej czasu, aby spędzali na hali, czy też na obiekcie, na którym się obecnie znajdujemy.
To już ósma edycja tego turnieju. Kilka wcześniejszych udało ci się wygrać.
Tak, no tak się zdarzyło, że na siedem turniejów wcześniej zawsze byłem w pierwszej czwórce. No pierwsze turnieje chyba pierwsze cztery, na pierwsze cztery byłem chyba pierwsze trzy miejsca zdobyłem, a później, że tak powiem, udawało mi się stanąć na podium. A teraz jest sytuacja no niestety dość skomplikowana, jest zdecydowanie trudniej, ponieważ turniej jest ogłaszany w coraz większym gronie, w coraz większym społeczeństwie, no i coraz trudniej jest wbić się do, do czwórki. No w tamtym roku byłem czwarty, w tym roku o dziwo mi bardzo dobrze idzie, a sam jestem zdziwiony, ponieważ dość dawno już nie trenowałem, jedynie z chłopcami tutaj na lekcjach wychowania fizycznego pogram. No i tutaj staram się przynajmniej raz w roku na tym turnieju wystąpić. No i jak na, na dzisiaj jestem bardzo zadowolony.
Karol Kucharski znakomicie sobie radził w tym roku i odpadł dopiero w ćwierćfinale, pokonany przez zwycięzcę całego turnieju Jerzego Ciekańskiego. Ten mieszkaniec Woli Wiązowej wygrał turniej już drugi raz z rzędu, choć po pierwszym meczu o swych szansach mówił dość ostrożnie.
Panie Jerzy, w zeszłym roku udało się wygrać te zawody. Jak będzie w tej edycji zawodów?
Będę się starał, zobaczymy. Konkurencja jest silna, jak widzę.
Nie było tak źle. Zawodnik z Woli Wiązowej punktował przez cały turniej. W walce o pierwsze miejsce Jerzy Ciekański pokonał po pięknej walce naszego zawodnika Wiktora Wojewodę. Sobotni zwycięzca namawiał do uprawiania sportu, jak sam twierdzi, jemu nie przeszkodziła nawet kilkuletnia przerwa.
Ten turniej był dopiero właśnie po tej dwuletniej grze, gdzieś tam po turniejach były te miejsca powiedzmy w środkowej tabeli, a sukcesy dopiero przychodzą może <clears throat> nie tak często, ale, ale zdarzają się, o tak powiem.
Mhm. Są jakieś przesądy wśród tenisistów?
Nie, raczej nie, ja przynajmniej nie mam.
Niektórzy piłkarze mówią, że nie golą się przed meczem, bo, bo wtedy będzie pewna przegrana.
Nie, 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 raczej nie, raczej nie.
A więc cierpliwość, trening i brak przesądów to gwarancja sukcesu. Z tej podpowiedzi z pewnością warto skorzystać. O ile w singlu Jerzy Ciekański nie miał sobie równych, to w deblu musiał jednak uznać wyższość Sławomira Różyckiego, który w parze z Leszkiem Janeczkiem z Pajęczna okazali się bezkonkurencyjni.
Oto wyniki turnieju. Singiel. Na pierwszym miejscu Jerzy Ciekański, drugie miejsce Wiktor Wojewoda, trzeci był Sławomir Różycki, a czwarty Leszek Janeczek. Debel. Zwycięzcy to para Różycki-Janeczek, drugie miejsce przypadło parze Ciekański-Warzecha. Na trzecim miejscu Bogusławski-Czaja, a na czwartym Drab-Hałaczkiewicz. Za nami ósma edycja turnieju. Puchary za pierwsze miejsca wyjeżdżają ze Szczercowa, ale nic nie stoi na przeszkodzie, by za rok zostały u nas.